Witamy wszystkich w Niepołomicach.
Jesteśmy, pierwsi goście już są. <laughs> To znaczy pierwszy gość, taki najważniejszy.
No pierwszy, jestem i gość, ale zarazem gospodarz.
Tak? Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dokładnie.
A teraz uwaga, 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 uwaga.
Uwaga, uwaga. Ktoś idzie jeszcze tutaj do nas.
Tadam!
O, cześć.
<laughs> Dojechałeś.
Dojechałem. I tutaj mamy jeszcze jednego gościa.
Dobrze.
Przepraszam, gospodynię też jeszcze mamy.
<laughs> Gosposie.
Także można powiedzieć, że osoby najważniejsze dotarły.
<laughs> Gosposia? Tak.
<laughs>
Jesteśmy, już czekamy na gości. I Niepołomice warsztaty
Chodźmy dalej. Mhm.
z postrzeganiem pozazmysłowym, z percepcją pozazmysłową dla rodzin, dla dzieci, dla dorosłych zbliżają się do otwarcia.
Dokładnie.
Wszystko już jest gotowe, tylko czekamy na gości.
No, goście, z tego co wiem, to już są w drodze. Większość przynajmniej, bo jutro reszta dojedzie, ci, którzy mają bliżej, ale najdalsze zakątki już docierają powolutku.
Większość, tak?
No i tak, pogoda dopisuje.
No jest pięknie, cię słońce jest.
Jak ci się, Józefie, podoba w Niepołomicach? Jeszcze co prawda.
Pięknie tutaj jest. Tu jest ładnie, to jest
<laughs> Tak?
Zamek
naprawdę ładnie.
Uwaga, poczekaj.
królewski.
O,
Zamek, proszę.
tu jest zamek?
Tak, to jest zamek, dokładnie.
A, i tutaj nawet zamek mamy.
Król Kazimierz Wielki tutaj urzędował.
O,
<laughs> Tak, sala, w której będziemy mieć warsztaty, jest po przeciwnej stronie. Akurat o tam, Józefie. Nie.
tam, w prawo.
Można tam przejść.
O, może nie będziemy teraz szli. Chodźmy sobie tutaj.
No.
Pierwsze przejście, Józefo. <laughs> Pierwszy spacer po Niepołomicach.
Pierwszy spacer mój po Niepołomicach. I bardzo ładne miasteczko, muszę ci powiedzieć. Miasto to chyba już nie miasteczko.
Miasto królewskie.
Miasto, tak.
<laughs>
Zaraz dojdziemy do rynku.
Naprawdę ładnie tutaj jest. Pięknie. Jeszcze dzisiaj to słoneczko jak świeci, no to jeszcze lepiej wygląda to. A ja jestem dzisiaj pierwszy dzień w tym roku w Polsce. <laughs> Też przy okazji.
Że cię przywitała Polska pięknie.
Bo <laughs> Tak, i cała Polska mnie wita słoneczkiem.
<laughs>
Słońce i cieplutko.
Tutaj mamy park.
To, co ja lubię. Ciepło, słońce. No i ekscytacja przed jutrzejszym spotkaniem z wami. To jest, co najbardziej mnie, <laughs> jakby to mogło powiedzieć, rajcuje.
Myślę, że tak.
I to jest
Same spotkania już same w sobie już będą fantastyczne. Osoby, które się zapisały, no to w zasadzie prawie z każdą już mogłam zamienić jakieś słówko. To są naprawdę wspaniali ludzie. <laughs> Także będzie wspaniała impreza.
atmosfera imprezy.
Tak, proszę, tu zerkniemy na zameczek.
A to tutaj zameczek, tak?
To jest zameczek, tak. Nie wiem, czy widać.
To tutaj jest zamek.
Wejdziemy?
Wyjdziemy.
No to wchodzimy.
Możemy tutaj.
To wchodzimy. Jakaś wycieczka, to tylko sobie tak zrobimy. Prawie, prawie jak na Wawelu. <laughs>
Hotel nawet, wiesz?
Tak?
Tak, niektórzy, z tego co wiem, to niektórzy goście będą tutaj w hotelu spać na zamku.
Muzeum.
Okay.
Także macie taki przedsmak tego, co ja tutaj już doświadczam. I tutaj jest naprzeciwko, to jest park piękny,
Tak, tak,
Tu jest park
tutaj jest park w
park.
i po prostu z tego parku jest wejście
środku.
Izby.
do tej izby naszej, w której...
Do tej sali, którą wynajmujemy na warsztaty.
Tak.
Pięknie tutaj jest.
No pięknie. Jeszcze nie byli.
No muszę ci powiedzieć, że ja sobie lepszego miejsca nie wyobrażałem.
No widzisz.
<laughs>
Nie, jestem po prostu pod wrażeniem, wiesz, bo tu jest naprawdę w ogóle ten rynek, to jest pięknie.
A czekaj, bo jeszcze nie doszliśmy do rynku.
Ale nie, ale tutaj jest ładnie.
<laughs> Tu jest pięknie, dokładnie.
Tutaj jest ładnie.
Ja mam pomysł. Idziemy tutaj na rynek, kupimy sobie lody i jak masz siłę, to możemy pójść jeszcze na Błonia kawałek.
Ale to nie, to później, to może wieczorem się umówimy z ludźmi.
A tutaj to jest jakiś ogród? Co to jest?
Tutaj są ogrody Królowej Bony,
Tak.
Aha, tutaj, tak?
tak? A tutaj pod spodem się przechodzi, mamy takie błonia niepołomickie.
Mhm.
Taki teren tam jest
Nadrzeczny, tak?
Nawet nie nadrzeczne, nie, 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 nie.
większy i
Tutaj są, ta ścieżka prowadzi na Błonia. Na Błonia, na chaty, do osady Podegrodzie.
tam można sobie pochodzić, posiedzieć.
Aha.
Tam są ogrody Królowej Bony. No i tutaj dalej zamek, rynek. Idziemy na rynek.
No, ale muszę ci, ty wiesz o tym, że Górę Królowej Bony mamy w Łomży?
No proszę, no widzisz?
Pod Łomży? To jest Góra Królowej Bony.
No popatrz, a mamy ogrody Królowej Bony. <laughs> No oczywiście nasz Kazimierz.
No.
Lubiła sobie bardzo.
Nasz Kazimierz.
A tutaj na szczęście podobno się pociera, ale to chyba tego rękę
Na szczęście.
tak.
To na szczęście?
Kazimierz Wielki,
<laughs> Tak.
Na szczęście.
<laughs>
<laughs>
Się pociera, tak?
Tak.
tak, nogę, nogi, żeby sobie też
Albo nogę, stopę.
Wszystko, co kto chce.
Nie dziecko, dzieci mają większą moc.
Dokładnie, dokładnie.
Są bardziej czyste, no.
Świetliste.
Słucham?
Świetliste.
Tak, świetliste bardziej.
Dobrze, ja z kamerą może nie wyjdę pod ten deszczyk, zraszacz. <laughs>
A to co to jest?
Jeszcze na upały rozkładają takie, że można było sobie wejść.
A no tak, no bo tutaj taka mrzawka mnie ogarnęła.
Trochę, tak.
Ale fajne to jest. Szczególnie jak jest upał. Także jak jest upał, to polecam tutaj.
Tak.
No i fontanna tutaj jest.
Pana tutaj jest leśniczówka Justyna na fontannie.
Dobra, lody, lody. Jedne z lepszych. <laughs>
Jedni z lepszych, tak?
Tak.
Tak, proszę bardzo.
<laughs>
No i jesteśmy na rynku.
Leśniczanka Justyna, która uratowała
Tu się
I tu
króla Kazimierza Wielkiego.
obrócę.
jest rynek.
Mhm.
Rynek niepołomicki. Oczywiście jak jest rynek, to i kościół tutaj.
Tak.
Dzwony.
Kościół też stary, zabytkowy.
Kościół wybudowany przez Kazimierza Wielkiego, także to nie jest byle jaki kościół, to jest piękny zabytkowy. <laughs> Tak.
Zabytkowy, tak.
I ryneczek nasz. Sympatyczny.
A ta dziewczynka to co to jest?
Leśniczanka Justyna uratowała króla Kazimierza Wielkiego przed turem albo przed niedźwiedziem. Nie przed niedźwiedziem, tak.
Przed niedźwiedziem?
Nie, to nie jest niedźwiedź, Alsia, to jest żubr chyba, nie.
No,
To żubr, to tur,
albo to jakiś
Tu
przepraszam.
tur chyba, to może
To nie
<laughs>
przed turem.
żubr, to tur. Rogi pokazują, że to są tura.
Przed jakąś, tak, to może przed jakąś zwierzyną.
Przed turem.
Przed jakąś zwierzyną.
Bo król Kazimierz Wielki przyjeżdżał do Niepołomic.
Ale to jaka bohaterska dziewczynka.
<laughs>
No to się nie dziwię, że pomnik jej postawiliście.
<laughs> Król Kazimierz Wielki bardzo lubił.
<laughs> No kobiety mają powera.
Tak.
Nawet króla potrafią uratować.
No, on lubił bardzo jeździć na polowania tutaj do naszej puszczy w
Uratować dokładnie.
Tak?
Niepołomicach. Tak, no i miał różne przygody, bo różne legendy są właśnie z tym związane, a między innymi z tym właśnie jak leśniczanka, no jak ma łuk w ręce i zastrzeliła tego, co ustaliliśmy, tura.
Tego zwierza.
<laughs> Tak,
<laughs>
Takiego dzikiego zwierza, który chciał króla staranować.
który tam jakoś atakował. Tak.
No, mam nadzieję, że uda się nam ciebie jeszcze wyrwać do puszczy. Jest bliziutko. To
Tak, mamy koło,
No jeszcze.
jest to coś, co Józef lubi najbardziej.
od naszego domu jest 3 minuty, więc nie masz
Tak?
<laughs> Jakie trzy, jedna minuta.
wyjścia, no.
<laughs>
Jedna minuta do puszczy.
Tak.
Tak, widać.
Widzicie, jakie tu mnie czekają atrakcje?
<laughs>
Czy wy to słyszycie?
No mam nadzieję.
Puszcza nawet do puszczy.
No, nawet puszcza. Możemy przejść tam, to jeszcze magistrat.
Magistrat?
Tak, możesz sobie zobaczyć, bo też taki zabytkowy
Dobrze, to idziemy.
Dobrze, to my już będziemy się z wami powolutku.
jest. Ale to chodźmy tutaj, chodźmy nie
Jeszcze pokażę tą Kingę, to jest chyba Kinga, tak?
Nie, Justyna.
A, przepraszam, Justyna Leśniczanka i z głową zwierza, jak to ustaliliśmy.
Justyna. No i ona ma, to z kuszy ustrzeliła. Z kuszy, nie z
Tak.
Tak.
łuku, z kuszy. I na głowie tura. Dobrze, to do zobaczenia wszystkich naszych gości. Do zobaczenia jutro na warsztatach. Cześć.
<laughs> A my na lody? Lody?
Tak? A my na lody.
<laughs>